Cześć, witajcie kochani. Wróciliśmy już z urlopu, więc czas, żeby zabrać się za ogród. Wczoraj wieczorem zdążyłam podlać pomidorki. Dzisiaj rano zdążyłam oberwać też wilki. Za chwileczkę zabiorę się za podwiązywanie tych pomidorków. No, przez tydzień wszystko troszeczkę podrosło. W Anglii nadal jest zimno, chociaż dzisiaj mamy piękne słońce, dlatego postanowiłam sobie ubrać się dalej letnie i w okularach, przepraszam, ale naprawdę porządnie świeci. I co mam w planach? Obejść moje kwiaty, poobrywać te, które są już uschnięte, troszeczkę przepielić moje grządki warzywne, zajrzeć do ogóreczków i oberwać troszkę jeszcze więcej ziół. To troszkę podrosła szałwia, majeranek, tymianek, oregano tak pomalutku, ale dalej rosną, więc na pewno będzie jakiś zbiór. I tutaj w tej grządce mojej ziołowej obciąć szczypior, bo już się troszeczkę postarzał. Kwiaty przekwitły, także pszczoły już nie mają co zbierać. Może będziecie słyszeć, nie wiem, w oddali pralka chodzi, jedno pranie już zrobione, jak to po wakacjach, słuchajcie, teraz następne pranie się mi tutaj robi, za chwileczkę będę wieszać. Dzięki temu, że w Anglii nie było, słuchajcie, za gorąco, to moje podlewanie przed urlopem pomidorów i moich doniczek w szklarni zdało tutaj egzamin. Myślę, że gdyby było za gorąco, tak samo jak mieliśmy w Turcji koło 40 stopni, to te doniczki niestety by obeschły i wtedy bym musiała poprosić przyjaciół, żeby zaszli tutaj do mnie do ogródka i podlali. Ale tak jak powiedziałam, pogoda była taka sobie chłodnawa, w związku z tym wszystko przeżyło, z czego jestem bardzo zadowolona. Z czego nie jestem zadowolona, to oczywiście z wszędobylskich ślimaków. Niestety zżarły mi kolejne fasolki, podżarły mi trochę kwiatów. Będę musiała zastosować niebieski granulat do ogrodów organicznych, bo staram się nie korzystać z chemii, ale niestety chcę także mieć zbiór tej fasolki, a połowa już jest prawie zżarta, więc mam nadzieję, że drugą połowę uratuję, dlatego będę musiała iść do sklepu i sobie, słuchajcie, je kupić. Także tak, po urlopie zastałam ogród w dobrym stanie, pomalutku rośnie, nawet mam pierwsze cukinie, za chwileczkę Wam pokażę, takie maluteńkie. No i jeszcze w ogórki muszę zajrzeć, ale to już muszę sobie założyć jakieś rękawiczki, żeby nie obszorować sobie tymi szorstkimi liśćmi rąk. No i trzeba się wziąć teraz za ogród. Pokażę Wam, jak wygląda ogród po tygodniu, prawie tygodniu nieobecności mnie w domu. Zapraszam do oglądania. Zacznę sobie, słuchajcie, od tej mojej rabaty kwiatowej, która Wymaga troszeczkę ręki. Tutaj przede mną moja, chyba już ma 3 lata ta malwa. I ja tutaj obrywam liście, które już są takie zardzewiałe, można powiedzieć, od dołu, żeby mieć tą, żeby no nie szpeciły, słuchajcie, tego kwiata. I pokażę Wam, jakie te liście obrywam. <clears throat> Podejdę bliżej. Mam na przykład takie liście objedzone przez ślimaki, zarzucone, a tutaj tak zwana rdza na liściach, gdzie one też są takie żółtawe. Nie wiem, czy dobrze widać. I tu już pod spodem mają takie kropeczki. Je obrywam i daję do kompostownika. Przez to ładnie otworzy mi się tutaj przestrzeń dla światła i to światło będzie tutaj padało na inne kwiaty, które są posadzone pod spodem. Jak liście są większe, to je przycinam, jak są małe, to zostawiam. Tutaj z przodu też sobie poobcinam, żeby trafił na kompostownik, ponieważ ja mam malutki kompostownik przydomowy, staram się wszystko od razu przycinać do małych rozmiarów, żeby proces rozkładu zachodził szybciej. Które już nie wyglądają, też obcinam i daję do kompostownika. Przy okazji, jak za bardzo mi się rozrasta miechunka, miechunki do kompostownika nie daję, bo ona by z tych korzonków, słuchajcie, rozrosła się jeszcze bardziej. Także ją wyrywam, odkładam na bok, najczęściej do paleniska i potem spalam. Potrzebuję też ziemniaczki na obiad, także mam tutaj taką kolejną przyschniętą, słuchajcie, doniczkę Maris Piper, bo w doniczkach Maris Piper rósł, przypominam, kupiony w sklepie normalnie do jedzenia. Miałam kilka bulw, także postanowiłam je, słuchajcie, posadzić też, zobaczyć, co z tego będzie. A że nie planuję dzisiaj zakupów, tylko tak posprzątanie domu, ogrodu, ogarnięcie tego, co jest po urlopie, no to zobaczmy, czy coś tutaj się znajdzie na obiad. Doniczki są obsuszone. Może nie aż tak bardzo, ale są. Mamy takie małe ziemniaczki. Chyba nie za dużo, ale coś będzie.
Nie jest aż tak obsuszona ta ziemia. Myślałam, że jest gorzej, słuchajcie, ale ona dalej jest wilgotna. Ale tak jak powiedziałam, wykopuję, ponieważ potrzebuję na dzisiejszy obiad. No i na obiadek będzie. O, jeszcze tu jeden wypadł. Na dwie osoby na obiad, słuchajcie, będzie. Przy okazji tego pana wyprowadzimy. Tutaj mam ogóreczki, rozrastają się, aczkolwiek widzę, że są jakieś zmiany na liściach, ale ogóreczki malutkie też są. Nie wiem, czy będzie widać. Tutaj. Wczoraj... Moi drodzy, <laughs> ja się nie spodziewałam, ale ja już mam ogórki. No to będą na suróweczkę dzisiaj. O matko, ale jestem zadowolona. Wspaniale. Obrywamy te pierwsze, niech się inne rozwijają. Proszę bardzo. Są ogóreczki. Chodźcie do wiadereczka. No to trzeba je przejrzeć. Tu zobaczcie, moje ziemniaki też już żółkną, ale jeszcze żyją, także jeszcze będę podlewała i mając nadzieję, że urosną większe bulwy. Co my tutaj mamy? Nic nie mamy więcej. Przeglądamy, przeglądamy. No nie, więcej nie widzę, ale tak czy siak byłam zaskoczona. Tu się pięknie rozwija groszek. Malinki. Dzisiaj rano zjadłam pierwszą malinę i jest większa niż była w zeszłym roku. Być może w zeszłym roku było im za sucho. Nie wiem. Zajrzę sobie do nich później. Tutaj mam patisony. I tutaj moje pierwsze cukinie takie tyci tyci rosną. Także też super. O, oberwałam kwiatka. O, mam nadzieję, że zapylony. I tu kolejne. Też rośnie. Dynia ładnie rośnie, tam jeszcze też rosną. Tutaj jest mąż zostawiony na nasionka, tak jak mówiłam. Niestety truskawki nie wyglądają za ciekawie. Już w poprzednim odcinku Wam pokazałam, jakieś owady się do niego dorwały. Muszę zacząć się uczyć na temat szkodników w ogrodzie i dzielić się z Wami też tym, co udało mi się przeczytać. Tutaj fasolka rośnie, także dobrze. Wczoraj opieliłam troszeczkę moją cebulę, wzruszyłam trochę ziemi.
I ją podlałam, bo było sucho. Fajnie bulwy się zawiązują. Także bardzo mnie to cieszy. Kwiatki zaczynają kwitnąć i bardzo się cieszę, bo suszki też zaczynają już rozkwitać. Troszkę jeszcze dzisiaj rano wyrwałam moich buraczków, bo sobie robię zupę na lunch. Mięta pięknie się rozkwita. Skali białej, którą niektórzy z Was podziwiali. Jeszcze mam dwa kwiatki, zobaczymy. Tutaj łubin w cieniu rośnie. I na mojej sadzonce porzeczki mam owoce. Nie wiem, czy to będzie widać. Jak nie będzie widać, to wytnę. Słuchajcie, ale tu są owoce na sadzonce. <laughs> Niesamowite. I tu się fasolka pnie. O, słonko trochę zaszło, to będzie lepiej. Fasolka pomalutku się tutaj pnie. Tu porzeczka też ma owoce. To jest czarna porzeczka, także czekamy, aż zmieni kolor. Groszek pięknie zaczął kwitnąć, sobie zaraz zrobię z niego bukiet. Tutaj kolejne moje suszki rozkwitają. Tu jest inny kolor. A tu jest mój kompostownik, to już taki malutki, chyba to jest metr na metr, także nie za dużo. Ptaki były głodne, wyjadły co trzeba, trzeba im dołożyć. Pelet im nie smakuje. Myślałam, że pelet, czyli takie granulat, będzie im smakował, a tutaj niestety został. Ogród wygląda naprawdę pokaźnie. Jeszcze wchodźmy do szklarni. Pomidorki. Jeżeli chodzi o pomidory w tym roku, zauważyłam, że one mają więcej liści niż zawiązują gron. Ładnie stoją, rosną do góry, aczkolwiek w większości to są liście, chociaż widziałam, że odmiana, już Wam powiem, American Blue ma pomidorki. Także i tam na drugim krzaczku też są pomidorki. Także mam nadzieję, że będzie. Moje śmierdziuszki to są naprawdę malutkie mini kwiatuszki, ale są. Także, a tutaj z drugiej strony, tu gdzie jest beef steak i tak dalej, to beef steak i druga odmiana, poczekajcie, zobaczę. To jest beef steak.
Gigamonto, to niestety tylko liście, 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 liście i dopiero u góry zawiązują się kwiaty. A papryka to jest w tym roku porażka, bo to jest wielkość papryki, którą mam prawie pod koniec czerwca. Słuchajcie, nie rośnie, największa rośnie tutaj w rogu, ale nie wiem, czy coś z tego będzie. Tu jakaś została mi jakaś sadzonka pomidora i też kwitnie. Potem zmienię na większą doniczkę. Także mój malutki ogródek zazieleniony. Wisteria dalej jeszcze kwitnie. Także też jestem zadowolona. O, i tutaj mam kolejną malwę i zaraz też oberwę jej liście. Tu już zaczynałam pierwsze liście obrywać. Nie są one do niczego potrzebne, dlatego nie muszą mi oszpecać mojej grządki, rabaty i pójdą na kompost. Także ja idę, jeszcze Wam pokażę może w doniczkach też wszystko przetrwało, było porządnie podlane tuż przed wyjazdem i ładnie kwitnie. Fuksje pięknie kwitną. Z pelargonii jestem bardzo zadowolona. Przepięknie daje pompony kwiatów i petunia tutaj z takimi ozdobnymi kwiatuszkami. Przepięknie kwitnie. I tutaj proszę, dalia, chyba dalia. Spójrzcie, co tu się dzieje. Mszyca zaatakowała moje kwiaty. Zaraz pójdzie tutaj na kwiaty chemia. Ciekawa jestem, ile owoców będę miała z oliwki, bo pięknie kwitnie w tym roku. Może nie będę dotykała, żeby nie opadała, ale jest pełno kwiatów. Także zobaczymy. No i tu kolejne doniczki też przetrwały. O i tak, pranie się suszy. Ten kwiat to jest coś cudownego. No już kwitnie dosyć długo i nadal ma przepiękne kwiaty. Jest ich gęsto tutaj. Wyrastają też te kwiaty z narożników. Tu ma inny pewnie odcień, bo jest w cieniu, taki polski język, ale jest przepiękna. Także jestem bardzo zadowolona. A to nie wiem, co to za kwiat. Czy to jest jakaś odmiana hibiskusa? Jeżeli ktoś z Was wie, proszę podpowiedzcie mi. Szukałam po zdjęciach, ale wyskakiwały mi malwy. A nie wydaje mi się, że to jest malwa, bo ma takie inne liście. Te liście są takie lekko jakby omszone, mięciutkie, a tu jest kwiat. Widzę, że po pryskaniu mszyca sobie poszła, także teraz będę pryskać moje dalie.
I kolejne malwy z tyłu. I za chwileczkę będą liliowce. Późno, bo tak jak mówię, w Anglii zima. <laughs> Zima. Zima, zimno. No dobrze, kochani, to tyle na dzisiaj, tak szybciutko, słuchajcie, bo po urlopie to człowiek musi iść się ogarnąć. I jeszcze, słuchajcie, taki szybki rzut okiem na to, co się dzieje na tyle ogrodu, czyli tutaj przy bramce. Fasolka. Zauważyłam, że fasolka tutaj się pnie do góry, ale nie wszystka. Niektóre z fasolek się zarzuciły, niektóre są bardzo słabiutkie. Tu muszę zielsko wyrywać, ale to za chwileczkę. A niektóre prawie wcale nie rosną, także chociaż mam nadzieję, że chociaż z tych tutaj, które się tutaj owinęły, coś będzie. Ale o, zobaczcie, ta stoi w miejscu, nic, a nic nie przyrosła. Ma też chyba coś podżarte. Tutaj obsycha, nie wiem, czy coś dalej będzie z tego. Kapusta się zawiązuje, w związku z tym trzeba będzie ją przykryć, żeby, o, nawet jest dosyć twardawa, przykryć, oberwać te żółte liście, zrobić im troszeczkę przestrzeni. Tu ślimaki pędzlują liście, w związku z tym będę musiała jakiś środek organiczny zastosować. Całe trzy słoneczniki ozdobne Howarda rosną, ale tutaj z kolei mój bób zawiązuje się pięknie, za chwileczkę będzie do zbioru. Musiałam podlać, bo też tutaj oblatywał, także miał widocznie za bardzo za sucho. Jestem ciekawa, czy zawiążą mi się w ogóle kalarepki fioletowe, bo one takie są wydłużone, nie wiem, zobaczymy, czy będą, ale o, za chwilę będzie kolejny zbiór, to będzie bób. Pięknie wygląda, aczkolwiek o, liście są też czymś porażone w tym roku. Także mam nadzieję, że do zbioru wystarczy i odpukać mszycy w tym rejonie nie ma. Bób mam tutaj na tyłach ogrodu pierwszy raz, także to, co tu, może odwrotnie stanę, nie na od słońca. To, co tutaj jest widoczne, słuchajcie, takie brązowe plamy. Muszę sobie doczytać, o co tu chodzi, chyba że wiecie i będzie jeszcze łatwiej, jak podpowiecie. Ale mszycy nie ma, także o. I teraz porażka. Tu były trzy rządki fasolki. I te trzy rządki fasolki były pożywieniem dla ślimaków. Zostało jeszcze może ze 4 krzaczki i zielsko. Nie ma? Tu manżdu już jest na nasionka, jeszcze sobie dorasta, niech sobie jeszcze dojrzeje i będą nasionka na przyszły rok. A z kolei moje baniaki na wodę, czyli tak zwane mausery, w tym momencie, nie wiem, czy pamiętacie odcinek, jak mówiłam o wodzie, tutaj Wam się wyświetli w górnym rogu. Tu były tylko takie puste, a teraz proszę bardzo, obrośnięte są marakują, pasiflorą, która przepięknie kwitnie, ma przepiękne kwiaty, jest ich mnóstwo. Jest ich mnóstwo, które się będą otwierały i zarasta przepięknie te mausery i idzie w górę. Także taki rzut. I za chwileczkę zajmę się też rozsadnikiem. W rozsadniku miałam nadmiar kwiatów, niestety wszystkie obeschły tutaj, a tu przyniosę za chwileczkę doniczki z moją papryką, która też jest mizerna niestety, ale żeby wykorzystać przestrzeń, to wyniosę je ze szklarni i wstawię do tego rozsadnika. Takie malutkie sadzonki. Będzie łatwiej podlewać z tych mauzerów. A jeżeli podoba Wam się to, co robię, to zapraszam do subskrypcji kanału. Zostawcie mi proszę kciuka w górę i komentarz, będzie mi niezmiernie miło. Miłego dnia, pa pa. I cieszyć się będę dalej pogodą. O, pięknie.